Witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów o prawie budowlanym, czyli o tej nowelizacji prawa budowlanego, która weszła 3 czerwca, teraz tego roku, 2023. Te prawo u nas tak się zmienia szybko, że większość ludzi nie kuma, o co chodzi i tak samo jak urzędnicy czasami nawet nie wiedzą, jak to faktycznie ma być. Tak samo jest tutaj. Zaraz Wam powiem o tej nowelizacji, co ona wprowadziła ciekawego. Słuchajcie, ja jestem zwykłym robolem, takim pracownikiem fizycznym. Nieważne co robię, czy to, czy tamto, zwykłym. I jak cokolwiek chcecie załatwić gdzieś w urzędzie, zgodnie z prawem, to to prawo powinno być bardzo łatwe. Bardzo łatwe, proste, przejrzyste dla każdego, żeby nikt tam nie musiał szukać, chodzić, pytać się i prosić, tak? Jak to zrobić? Teraz, dlaczego jest to związany ten film dzisiejszy z tą nowelizacją? A więc słuchajcie, weszła nowelizacja taka, że oczywiście to jest luka prawna, ona pewnie może wcześniej czy później zostanie usunięta, znowu jakaś nowelizacja wejdzie i będzie to zmienione, aczkolwiek niekoniecznie, bo może tak będzie w tym prawie budowlanym. Co tutaj się stało? A więc stało się to, że możemy stawiać budynki gospodarcze do 150 metrów, rozumiecie? Do 150 metrów, z tym, że parterówki bez żadnego pozwolenia i bez żadnego zgłoszenia. Jak macie kawałeczek działki. To w pierwszej jakby fazie tej całej nowelizacji, jeszcze tam w przygotowaniu, miało być uproszczenie dla rolników. Ale okazało się, że w ustawie nie ma nic, ani jednego słowa o tym, że jest to dla rolników, tylko jest budynek gospodarczy przeznaczony jakby pod produkcję rolną albo do użytkowania związaną z produkcją rolną. Co to znaczy? Ano to, że jak macie warzywniak, to możecie w takim budynku gospodarczym sobie trzymać narzędzia i przechowywać na przykład marchewkę 2 kilo, 5 kilo, nie wiem, cebuli i 10 kilo ziemniaków. Tak, ze swojego warzywniaka. I to już jest, ten budynek służy jak gdyby do produkcji związanej z produkcją rolną. Nie ogrodniczą, rolną. Ewentualnie, nie wiem, będziecie mieli jeden ul z pszczołami, albo królika, albo, nie wiem, 5 kurek i będziecie już w zasadzie jak gdyby rolnikami. Robicie coś, co robi zwykły rolnik. Oczywiście w skali mikro, ale pod tą ustawę właśnie, pod tą nowelizację się łapiecie. Czyli możecie budować taki dom 150 metrów, dom, no to nie jest dom mieszkalny, jako będzie cały czas budynek gospodarczy, tak? Bez żadnego pozwolenia, bez żadnego zgłoszenia, bez żadnego odbioru, nic. Nigdzie go nie rejestrujecie, rozumiecie?
Dla mnie to jakaś totalna masakra jest, bo ja jak chciałem wybudować ten domek, no chcę wybudować, bo jeszcze go nie wybudowałem, domek na zgłoszenie 35 metrów, musiałem złożyć tam jakieś szkice, umiejscowić go na mapce, gdzie to ma być, itp. Itd., nie? Oczywiście powtórkę miałem, wiecie, składałem drugi raz papiery, bo coś tam nie pasowało, nie wiem, coś na mapce źle narysowałem, czy coś tam, nie pamiętam, już mniejsza z tym, no. A kąta dachu nie podałem, no takie tam bzdury były, ale trzeba było to poprawić. A teraz się okazuje, że ja ten domek, według tego nowego prawa, tej nowelizacji, nie musiałbym go w ogóle zgłaszać, tylko sobie wybudować. Oczywiście zgodnie z prawem innym jak gdyby, czyli tam zachować odległości od granicy działki, wysokość, tam też jest określona chyba do 6 metrów. Nie pamiętam teraz dokładnie, do 6 albo do 7 metrów maksymalnie taki domek można budować gospodarczy, bez żadnego właśnie pozwolenia, bez żadnego zgłoszenia itp. itd. Te prawo nasze, ja tutaj nie mówię o tym, kto rządzi, żeby tam nikt nie myślał, jest tak bezsensownie robione, że zamiast upraszczać nam pewne rzeczy, to tylko po prostu utrudnia. Dla wielu osób to utrudnia. Robienie jakichś co raz to co pół roku nowelizacji, które mówią, możecie mieć dom bez pozwolenia. Nie no, musicie mieć dom z pozwoleniem, ale do 70 metrów po obrysie możecie bez pozwolenia. Bez kierownika budowy chyba nawet zresztą. Fakt, że reszta wszystko inne jest to samo, ale te dwie rzeczy Wam uciekają. Potem dom z pozwoleniem, gdzie większość, 98% w tej chwili budynków budowanych mieszkalnych jest z pozwoleniem, czyli ten dom bez pozwolenia w zasadzie w ogóle nie załapał, bo ludzie się boją tego, że jak taki dom wybudują, to potem przyjdzie w końcu jakiś tam nadzór albo ktoś i powie, że to lipa jest totalna i jeszcze wam każą rozbiórkę robić, więc większość osób woli robić to z pozwoleniem. Mówię o budynkach mieszkalnych. Są teraz tak, domki te do 35 metrów, one oczywiście powinny być gospodarcze, ale niektórzy, wiadomo, wykorzystują je jako mieszkalne. Ja się nie dziwię, ludzie nie mają kasy, więc budują sobie malutki domeczek, żeby tam chociaż mieć swój kąt, tak? Niż tam gdzieś u kogoś mieszkać albo wynajmować. Nie dziwię się tym ludziom. Czyli naginanie jest takiego trochę prawa, ale niech tak będzie. Ok. Teraz są domki na przykład do 35 metrów kwadratowych dalej, ale w innej procedurze, już nie na zgłoszenie, tylko z pozwoleniem, czyli normalnie musicie mieć geodetę, architekta, srekta i te inne rzeczy i to jest wtedy, jeżeli chcecie postawić tylko 1,5 metra od granicy działki, taki domek gospodarczy mały, to wtedy musicie iść jakby w pełnej procedurze, jakbyście dom budowali, nie?
Teraz właśnie są te domki takie, jak ja będę budował na zgłoszenie bez pozwolenia, czyli takie tylko zgłaszam, rysuję tam szkice, sryce i ten, tylko że taki domek muszę postawić 3 metry od granicy, jeśli nie ma okna albo drzwi od działki sąsiedniej. Jeśli ma, no to już 4 metry, tak? I tak to jest wszystko namieszane. Tak samo z tymi domami. Domy na pozwolenie, domy bez pozwolenia. Większość ludzi nie ogarnia tego tematu. Nie wie tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi. Zamiast być zrobione jakieś jedno prawo takie proste, pak, macie działkę, możecie postawić dom na przykład, dobra, 200 metrów. Tutaj nie będę wnikał, czy one powinny być z pozwoleniem, czy bez pozwolenia. Moim zdaniem lepiej z pozwoleniem, bo to przejdzie całą drogę przez urzędy, będziecie mieli święty spokój, że to poszło tak, jak ma być, że tam wszystkie papiery wam się zgadzają. Bez pozwolenia, to dlatego wam mówiłem już, że te domki w tej chwili mało się jak gdyby budują bez pozwolenia, bo ludzie się boją. Jeżeli się wybudujecie domek bez pozwolenia, czyli nikt was jak gdyby nie będzie sprawdzał, odpowiadacie wy i architekt. Na dzień dobry, tam trochę architekt też, nie? I potem jak coś wyjdzie nie tak, to będziecie mieli jakąś lipę. Tak jak jest z pozwoleniem, to jest to sprawdzone, wiadomo, że tak ma być, odebrane, zamknięta budowa, koniec. I to moim zdaniem jest najlepsze rozwiązanie. Niech tak będzie. Niby idziemy, upraszczamy, ale tak naprawdę nie upraszczamy, tylko jeszcze bardziej ludziom robimy mętlik z głowy. Tak to najkrócej nazwę, wiecie? Bo teraz ludzie nie wiedzą, ty to jaki dom budujemy? No na pozwolenie. Nie, no bez pozwolenia, bo to szybciej będzie. O miesiąc, może o dwa. No. Także tutaj nie ten. Teraz domki gospodarcze, te właśnie 35 metrów, te pierwsze, które były i są dalej, nie? Są na zgłoszenie, ale są też jak gdyby w pełnej procedurze, czyli na pozwolenie, tak? Zgłoszenie, ale w pełnej procedurze, to się tam nie nazywa na pozwolenie, tylko zgłoszenie z pełną procedurą, żeby bliżej granicy działki postawić, żebyście tam z tyłu 3 metry nie mieli, tylko 1,5, tak? Teraz wychodzi już zupełny, totalny bezsens, że możecie sobie postawić 100 metrów albo 120 budynku gospodarczego. Tylko że pamiętajcie, no jak ktoś was podkabluje, bo tak to najkrócej trzeba powiedzieć, ewentualnie jakiś tam inny trafi się coś tam, to i przyjdzie do was nadzór, to będziecie musieli teraz się tłumaczyć, dlaczego wybudowaliście ten budynek, bo tego budynku w ogóle na mapach nie ma, bo nie musicie go zgłaszać, nie musicie mieć pozwolenia, nie musicie iść do geodety, nigdzie go nie ma. On jest fizycznie, ale nie ma. Więc ja nie wiem, jak to będzie zrobione, żeby tam potem na tych mapach się to znalazło gdzieś, nie? Nie wiem, czy z satelity z góry zrobią jakieś zdjęcie, czy coś. Totalny, zamiast to wszystko, już wam mówiłem, zamiast coraz bardziej być to upraszczane, to jest coraz bardziej tak robione, że ludzie często sami nie wiedzą, jaką decyzję podjąć i w jakim trybie budować domek, na przykład gospodarczy, czy dom, taki już mieszkalny, tak?
I teraz wyobraźcie sobie, ja będę chował jedną kurę i postawię sobie 100-metrowy domek gospodarczy. Bez zgłoszenia, bez pozwolenia i mam to gdzieś wywalone. Jak ktoś mnie podkabluje przykładowo, nie? No to powiem, że przecież kurę hoduję. Pod ustawę się łapie. Jak nadzór będzie na to patrzył, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Tutaj też trzeba właśnie brać pod uwagę to, że może nadzór powie, no nie, ale pan nie jesteś, dla jednej kurki to trzeba było postawić 10 metrów, ale ty idziecie do sądu i mówicie, jakim prawem oni powiedzieli, że dla jednej kurki 10 metrów, tak, kwadratowych. Dla mojej jednej kurki ja chcę mieć luz, blues i TP i TD i ja mam mieć 100 metrów budynek gospodarczy. Taki kurnik, ale to się liczy jako budynek gospodarczy. Także słuchajcie, jest totalna rozpierducha taka tak zwana. Robią, nie wiem, coś robią albo nie zdają sobie sprawy z tego, że wcale nie ułatwiają, tylko jeszcze utrudniają te wszystkie decyzje dla zwykłego człowieka, który ma podjąć, tak? Czy budować taki budynek w takiej trybie, w takim trybie, czy w takim trybie, czy jeszcze w innym trybie. Czyli tak jak ten teraz najprostszy jakby wychodzi, bez pozwolenia i bez zgłoszenia. W ogóle, tak jak Wam mówiłem, nic nie trzeba. No, budujecie, koniec, kropka, dziękuję. Mamy sobie domek gospodarczy, na przykład 50 metrów, albo 70 metrów, albo 150 metrów. I to możecie wybudować, nie musicie być rolnikiem, się okazuje. Możecie wybudować sobie na jakiejś działce, która tam nawet nie musi być to działka rolna, może być ponoć, tego nie jestem na 100% pewien, sorry, budowlana, ale dlatego, że macie tam warzywniak i produkcję rolną prowadzicie, bo tam sobie sadzicie marchewkę, rzodkiewkę, pietruszkę, cebulę, chrzan, nie wiem co tam jeszcze się sadzi, ziemniaki i truskawki na przykład. I to jest produkcja rolna, dzięki której możecie sobie taki domek wybudować. Totalny jest bałagan w tym wszystkim i taki bezsens. Zamiast zrobić raz, a porządnie, to jest taka, jak Wam już mówiłem, no totalna taka rozwałka, no. Co ja będę Wam więcej tłumaczył. Takie jest moje zdanie. Ktoś tam może pomyśleć inaczej, a może ktoś sam nie wiedzieć, jak jest. No tak jak ja Wam mówię na dzisiaj, to wychodzi na to, że nie musiałbym nic zgłaszać, nic. Żadnego tam domku gospodarczego, który będę budował, nic, po prostu sobie idę, kupuję materiał, buduję i tyle. Jak ktoś kiedykolwiek mi się spyta, a czemu pan wybudował dom? No jak, przecież nowelizacja ustawy Prawo budowlane z tego właśnie 3 czerwca pozwala mi na to, żebym sobie wybudował budynek gospodarczy, który potrzebny mi jest do produkcji rolnej. A moja ziemia ta rolna to jest ten warzywniak obok, tak? I tam sobie będę składował narzędzia, które mi potrzebne są do uprawy marchewki i tych innych warzyw, jakie wam już mówiłem.
I tak to jest. Także jak ktoś chce, to może sobie budować w tej chwili 100 metrów budynek gospodarczy, bez pozwolenia, bez zgłoszenia, od tako robić co chce. Tam jest tylko jeden wymóg, że ten budynek ma mieć konstrukcję prostą, czy jakoś tak się nazywa, czyli też nie wiadomo, co to jest, bo w ustawie nigdzie nie jest napisane, co to jest konstrukcja prosta. Czyli rozumiem, że jakiś kwadrat, prostokąt, taki prosty budyneczek, nie? Ale to tak wszystko idzie dla mnie bardzo śmieszne. No niektórzy może będą się cieszyli, ale dla mnie to jest jakaś totalna paranoja i bezsens wprowadzanie takich jak gdyby ulepszeń, które potem mogą nie być takimi ulepszeniami, jak się okaże, że ktoś to skorzysta, bo to jest taka luka prawna. Można z tego skorzystać, z tym, że pamiętajcie, no możecie się natknąć w którymś momencie na kontrolę z jakiegoś urzędu nadzoru budowlanego, z nadzoru, tak? I oni wam powiedzą, że nie, tak, tak, to pan, to nie, panu się nie należy. No i wtedy jest trochę lipa, nie? Trzeba się tłumaczyć albo iść do sądu z tym, żeby tam wam nie kazali tego rozbierać. Także tutaj decyzja należy do każdego, ale dla mnie to totalny taki śmiech dla sali. Miało być ułatwiane cały czas, a jest tylko wprowadzane takie zamieszanie. Często ludzie tego nie rozumieją, nie wiedzą i tak to wygląda w naszym kraju. Chyba. Może się mylę, nie? Może jest lepiej i ładniej i fajniej. Ale jest jak jest, także co? Trzymajcie się przy niedzieli. Pozdrowionka. Budować teraz domy. W sumie to nie wiem, czy jak ktoś was podpieprzy, no to pewnie mieszkać tam nie możecie w takim budynku, nie? Ale tak jak teraz, 35 metrów też ludzie mieszkali i okej, także teraz sobie postawicie już 70 metrów bez żadnych papierów, bez niczego i też będziecie tam mogli sobie mieszkać. Dwa króliki tam sobie wstawicie i powiecie, że od razu ich pilnujecie, bo to jest wasza hodowla rolna, powiedzmy, bo chyba króliki też się liczą, tak jak pszczoły, tak jak, nie wiem, drzewka owocowe itp. itd. Także co, trzymajcie się. Pozdrowionka w naszym pięknym, pokręconym kraju.